Chcesz zbudować sieć w oparciu o UniFi, ale budżet jest przeszkodą? Wbrew pozorom wybór rozwiązań od Ubiquiti nie musi wiązać się z kredytem w banku lub oddaniem nerki. I nie, nie mówię tu o kupnie rozwiązania all-in-one typu Dream Router. To znaczy jest to jedna z opcji, jednak w tym wideo skupimy się na budowie modularnej sieci w oparciu o rozwiązania UniFi, które z jednej strony zapewnią dużą wydajność i bezpieczeństwo, a z drugiej nie wykończą Twojego portfela. Podpowiem też, na co uważać i dlaczego wybór najtańszych rozwiązań to kiepski pomysł, a czasem dodatkowe koszty. W każdym razie, jeśli myślałeś, że sieć na Ubiquiti jest tylko dla wybranych, po tym wideo zmienisz zdanie. Kanał zasilają Grandmetric, integrator IT specjalizujący się w projektowaniu i wdrażaniu rozwiązań sieciowych klasy Enterprise. 4HFX, przedłuż gwarancję swoich serwerów i macierzy niezależnie od ich producenta. Axens, polski producent rozwiązań wspierających zarządzanie siecią, zdalną pomoc oraz edukację o cyberzagrożeniach. Cyberfolks, sklep, hosting i domeny. Wszystko, czego potrzebujesz do rozwoju biznesu online. Sprawdź rabat dla widzów kanału. Przyznam, że już pod pierwszymi materiałami na temat rozwiązań UniFi na moim kanale pojawiły się komentarze w stylu sprzęt bardzo fajny, no ale jednak za drogi. Przyznam, że nie do końca się z tym zgadzam, bo po pierwsze, porównując do konkurencji, jak Cisco Meraki czy Aruba Instant, rozwiązania Ubiquiti z linii UniFi wypadają naprawdę bardzo korzystnie. No a po drugie, portfolio sprzętu z U na obudowie jest tak duże, że da się zbudować funkcjonalną sieć bez wydawania majątku. I dziś skupimy się właśnie na tym. Ale skoro jesteśmy przy temacie zakupów, to zachęcam do sprawdzenia oferty UniFi w sklepie Senetic, który nie tylko dostarcza mi sprzęt potrzebny do realizacji materiałów, ale jest też sponsorem dzisiejszego odcinka. Linki do wybranych rozwiązań UniFi, o których będę dziś mówił, zostawiam w opisie pod filmem. Pamiętajcie, że korzystając z nich wspieracie rozwój kanału, a Senetic ma okazję wykazać się najlepszą dostępnością i optymalnymi cenami. We wstępie wspomniałem o rozwiązaniach all-in-one, czyli urządzeniach pełniących rolę routera i firewalla, switcha oraz punktu dostępowego. W przypadku UniFi takie rozwiązanie pełni też zazwyczaj rolę kontrolera, czyli ma na swoim pokładzie aplikację Network do zarządzania siecią i znajdującymi się w niej rozwiązaniami UniFi. No dobrze, w tej kwestii są pewne wyjątki, ale do tego jeszcze wrócę. Tutaj najkorzystniejszym cenowo rozwiązaniem jest bez wątpienia UniFi Express 7, który w momencie, gdy nagrywam ten materiał, można kupić w okolicach 800 zł. Oprócz funkcji routera i firewalla, którego wydajność przy włączonej usłudze IDS IPS wynosi około 2,5 gigabita, urządzenie posiada też wbudowany access point.
Co istotne, jest to pełnoprawne WiFi 7 z obsługą radia 6 GHz, a to wcale nie jest tak oczywiste w przypadku tańszych rozwiązań. UX7 dobrze sprawdzi się w mniejszych mieszkaniach, ale trzeba pamiętać o jego ograniczeniach. A te są głównie dwa. Po pierwsze, urządzenie ma tylko dwa interfejsy. Jeden 10-gigabitowy i drugi 2,5 giga. Co prawda decyzja o tym, który posłuży nam jako WAN, a który jako LAN, należy do nas, bo ich rolę możemy konfigurować. Jednak bez względu na to, po podłączeniu internetu do dyspozycji zostanie nam tylko jeden port LAN. Oczywiście to, czy podłączymy tam komputer, switch umożliwiający podpięcie do sieci większej ilości urządzeń, czy nie podłączymy nic i będziemy korzystać tylko z Wi-Fi, zależy jedynie od nas. Drugą kwestią, o jakiej należy pamiętać, to tak jak w przypadku innych tańszych gatewayów, nie uruchomimy tu dodatkowych aplikacji UniFi jak Protect czy Access. Działa tu tylko network, a więc to, co niezbędne do zarządzania siecią na UniFi. Jeśli jednak potrzebujemy dodatkowych aplikacji lub większej ilości portów, w tym interfejsu SFP+, możemy sięgnąć po Dream Router 7 lub jego nowszego brata z wbudowanym modemem, czyli Dream Router 5G Max. Trzeba jednak pamiętać, że urządzenia all-in-one to nie zawsze najlepszy wybór, a wynika to z układu naszych domów i mieszkań oraz tego, gdzie mamy doprowadzone łącze od operatora. Zanim to wyjaśnię, mam propozycję, aby nieco zhakować algorytm YouTube'a. Zostaw więc subskrypcję, polecenie oraz komentarz, w którym możesz dać znać, jakie jest Twoje ulubione rozwiązanie od UniFi. Wracając do tematu, można powiedzieć, że sieć zbudowana z routera, switcha i access pointów jako oddzielnych urządzeń ma dwie główne przewagi nad rozwiązaniem all-in-one. Pierwsza to możliwość rozlokowania poszczególnych urządzeń sieciowych w optymalnych dla nich miejscach. Na przykład router w korytarzu, gdzie doprowadzone jest łącze operatora, access point gdzieś w centralnej części mieszkania, aby sygnał Wi-Fi równo pokrył wszystkie pomieszczenia, a na przykład niewielki switch pod telewizorem, gdzie oprócz niego podpięta jest jeszcze konsola czy serwer NAS. Oczywiście zdarza się, że możliwe będzie centralne umiejscowienie urządzenia all-in-one, jednak z moich obserwacji wynika, że taki router Wi-Fi ląduje zazwyczaj gdzieś przy drzwiach, najczęściej zamknięty w jakiejś szafce. Niestety to bardzo negatywnie odbija się na jakości sieci bezprzewodowej. Drugą zaletą osobnych urządzeń jest to, że każdy z nich możemy dobrać do naszych indywidualnych potrzeb. Jeśli potrzebujemy 5 portów LAN, ok, wybieramy mały switch. Mamy w domu dużo kamer, komputerów i punktów dostępowych? Wybieramy switch 24, a nawet 48-portowy. To samo tyczy się większej ilości access pointów, w przypadku na przykład kilkupiętrowego domu. No dobrze, skoro znamy już te różnice, przejdźmy do polecanych rozwiązań UniFi, z których możemy zbudować taką modularną sieć. Najważniejsza jest oczywiście brama, a więc router i firewall z kontrolerem sieci na pokładzie i tu niezmiennie moim faworytem z tych najtańszych rozwiązań jest UniFi Cloud Gateway Ultra, którego możemy kupić w okolicach 400-450 zł. Można powiedzieć, że UCG Ultra ma wszystko, co niezbędne do budowy niewielkiej sieci i może być świetnym początkiem, jeśli chodzi o przygodę z UniFi. Oczywiście nie znajdziemy tu 10-gigabitowych interfejsów czy wydajności jak w Dream Routerze, ale 4 1-gigabitowe porty i jeden interfejs 2,5 giga powinny być wystarczające do większości sieci. Celowo nie definiuję portów jako LAN i WAN, bo jak już wspominałem, te role możemy sami zdefiniować. Dzięki temu, mając szybkie, np. 2-gigabitowe łącze internetowe, wykorzystamy je dzięki interfejsowi 2,5 giga. Jeżeli nasz internet to 1 gigabit lub mniej, możemy wykorzystać któryś z portów 1 giga, a interfejs 2,5 użyć na przykład do podłączenia serwera NAS, z którego jednocześnie korzystały będą podłączone do wbudowanego switcha komputery. To nawet lepsza opcja, bo przy włączonej usłudze IDS IPS wydajność UCG Ultra wynosi 1 gigabit, a więc dla szybszego łącza lepiej wybrać wydajniejszą bramę. Ok, wszystko fajnie, ale jak wiadomo, obecne sieci to głównie Wi-Fi. Co tutaj będzie optymalnym wyborem? W tej kwestii moim faworytem jest Access Point U7 Lite, kosztujący również w okolicach 400 do 450 zł. APEK nie ma co prawda radia 6 GHz, jak jego więksi, sporo drożsi bracia, ale obsługa WiFi 7 i 2,5 gigabitowy uplink, nawet jeśli nie będą wykorzystane teraz, to będzie to dobra inwestycja na przyszłość. Alternatywą może być tu jeszcze starszy U6+, który pracuje w standardzie WiFi 6 i ma standardowy 1 gigabitowy uplink, ale zapewnia on nieco lepsze pokrycie niż U7 Lite, a ceny obu access pointów są zbliżone. Także tutaj zalecam po prostu to, co uda Ci się kupić taniej. Zaraz, zaraz, Marcel. Ale access point trzeba przecież jakoś zasilić, a skoro Cloud Gateway Ultra nie ma portów z PoE, to chyba musimy kupić dodatkowy switch zapewniający Power over Ethernet. Oczywiście możemy zaopatrzyć się w taki dodatkowy przełącznik, o czym zaraz powiem, ale do zasilenia jednego czy nawet dwóch access pointów nie jest to niezbędne. Jeśli podłączymy APK do któregoś z portów w naszym Cloud Gateway, a access point zadowoli się podstawowym zasilaniem PoE, to dokupienie Power Injectora za około 30 zł nie powinno stanowić tu problemu. Zresztą zasilacz z PoE Plus przystosowany do obsługi 2,5 gigabitowych uplinków za około stówkę to też nie jest jakiś wielki wydatek, biorąc pod uwagę, że budujemy wtedy o wiele wydajniejszą sieć. Trzeba jednak pamiętać o jeszcze jednym. Biorąc pod uwagę, że Cloud Gateway ma 5 portów, z czego jeden będzie przeznaczony na internet, a drugi do podłączenia access pointa, zostaną do wykorzystania tylko 3 interfejsy. Co wtedy zrobić? Zaraz powiem, ale tutaj chciałem się na chwilę zatrzymać, bo w materiale pojawia się sporo pojęć związanych stricte z ekosystemem UniFi. Dlatego jeśli chcesz je bardzo dobrze poznać, a przede wszystkim nauczyć się konfiguracji sieci opartych o rozwiązania UniFi, zachęcam do zapisania się na szkolenie UniFi Master, w którym właśnie na tym się skupiamy. Więcej informacji na www.unifimaster.pl lub w linku pod filmem. Teraz wracając do naszego setupu i do sytuacji, gdy musimy mieć więcej portów lub potrzebujemy ich w innym miejscu niż to, gdzie będzie router, to jak do tego podejść? Czy UniFi ma w ofercie jakiś niedrogi switch? W tej kwestii moim faworytem jest 2,5 gigabitowy Flex Mini, którego można dostać za nieco ponad 200 zł. Jest to bardzo kompaktowy switch z 5 portami 2,5 giga i większością potrzebnych funkcji, w tym wsparciem VLANów. Nie ma on co prawda zasilania PoE, więc nadal trzeba posiłkować się Power Injectorem, ale w przypadku jednego czy dwóch apeków nie powinno być to problemem. Mamy więc nasz podstawowy zestaw złożony z Cloud Gateway Ultra, Access Pointa np. U7 Lite i Power Injectora, co sumarycznie daje jakieś 800-900 zł. Opcjonalnie możemy dorzucić tu Switch Flex Mini za nieco ponad 200, a więc z całością powinniśmy się zmieścić w okolicach 1100 zł. I tak wiem, że router Wi-Fi można kupić w markecie za 2,5 stówy, ale pamiętajmy tu o możliwościach i bezpieczeństwie rozwiązań UniFi, a w tym przypadku także o tym, że jest to zestaw zbudowany z kilku urządzeń sieciowych, z których każde pełni swoją funkcję, a dodatkowo może być zainstalowane w różnych miejscach domu lub biura w zależności od naszych potrzeb. Oczywiście taki zestaw możemy też dowolnie modyfikować i jeśli na przykład potrzebujemy wydajniejszej bramy z obsługą aplikacji UniFi i szybszymi portami, możemy zastanowić się nad Cloud Gateway Max lub Fiber. Z kolei jeśli potrzebujemy switcha z PoE lub większą ilością interfejsów, warto rozważyć przełącznik Flex 2,5 giga lub 8-portowy Lite z PoE. Te wybory będą jednak stanowiły większy wydatek niż przedstawione wcześniej propozycje, więc wspominam o nich właśnie jako o opcjach dodatkowych. Aha, we wstępie wspomniałem też, że na pewne produkty trzeba uważać, bo nie zawsze to, co tańsze, będzie najlepszym wyborem. Mam tu na myśli dedykowane bramy jak Gateway Lite czy Fiber. Ich cena jest zazwyczaj niższa niż ich odpowiedników z Cloud w nazwie i wyświetlaczem na froncie, mimo że cała reszta wygląda niemal identycznie. Czym zatem się różnią? Przede wszystkim rozwiązania jak UXG Fiber czy UXG Lite nie mają na pokładzie kontrolera, a więc możliwości hostowania aplikacji UniFi Network. W ich przypadku potrzebny jest zewnętrzny kontroler w postaci Cloud Gateway Plus lub zainstalowany na jakimś hoście UniFi OS Server. W zdecydowanej większości przypadków nie będzie to dobre rozwiązanie dla małej sieci w domu czy biurze, gdzie kontroler po prostu wolelibyśmy mieć na pokładzie routera. Jeśli temat Cię zainteresował, zachęcam też do obejrzenia tego materiału, w którym dla odmiany to nie budżet będzie miał znaczenie, a maksymalna wydajność urządzeń, szybkość interfejsów przy zachowaniu kompaktowych rozmiarów.